6 lat młodsza Krysztoforska i aż o 13 centymetrów wyższa Polka. Polka niepokonana, a bilans Angielki widzimy. Węgierki widzimy. Krysztoforska, białe spodenki. Hachbold, spodenki biało-czarne. Krzysztof, ty mówisz, że to będzie trzeci pojedynek, który przegra przed czasem, tak? Prorokujesz, tak?
Nie oszukujmy się i proszę mi wierzyć. Siedzę tutaj chyba z 30, proszę bardzo, piękny prawy prosty. Angela po zadaniu tego ciosu, Węgierka cofnęła się do tyłu, cios ją odepchnął do tyłu.
Czarne rękawice Krysztoforska. Znakomicie skontrowała.
Wydłużyła z tym lewym prostym czy z prawym prostym. Te ciosy by były mocniejsze, o dużo bardziej niebezpieczne dla przeciwniczki, czyli dla Węgierki. I ta walka naprawdę zakończyłaby się przed czasem. Powiedzmy, no fajnie to wszystko wygląda, tylko te ciosy nie mają siły z racji dlatego, że nie podchodzi tak blisko i walkę na pewno jutro, pojutrze sobie zobaczy Angelika na spokoju, w takim skupieniu i podejrzewam, że chyba się też zgodzi ze mną, że powie: Krzysztof, miałeś rację, mogłam tą panią wykończyć przed czasem.
Jeszcze jeden, teraz mocny cios w końcu. I na dwa ciosy w tułów.
Uderzaj wyżej.
A nie. Krysztoforska to mistrzyni Polski w boksie olimpijskim z ubiegłego roku.
10 seconds.
No, jako sparring partnerka Cetin, która przygotowywała się do walki o Mistrzostwo Świata zawodowe, no to były dla niej bardzo pożyteczne doświadczenia. Wykorzystuje to dzisiaj w starciu tą słabiutką Węgierką.
Not pushing.
No, chyba dostała pouczenie od trenera, że Krysztoforska, żeby spróbować wygrać tę walkę przed czasem, że nie ma co się dalej już tutaj cackać. No, twarda jest Węgierka. Ona walczyła z kolei na całym świecie. Hiszpania, Anglia, Słowacja, USA, Włochy, Rosja, Czechy, Szkocja, Szwajcaria. No.
Tak, troszeczkę się, jak ktoś mówi, poślizgnąłem na skórce od banana, ale jeszcze dwie rundy, czyli piąta i szósta, bo to jest 6 rund ta walka.
Technicznie, boksersko to one są z różnych światów, ale jeżeli <laughs> chodzi o twardość, to ta Węgierka jest naprawdę <laughs> niesamowita.
Nogi, bioderka jak nie popracują, nie będziesz czego uderzyć. Sama ręka, to takie ciosy.
Dla jednogłośnej zwyciężczyni, którą zostaje Angelika Krysztoforska.
A więc 60-50.